Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na rozstrzygnięciu konkursu wielkanocnego. Konkurs, który zwie się Konkurs z Zajączkiem, w którym brały udział dzieci od przedszkola, można powiedzieć do Opola, dzieci od przedszkola po szkoły, po szkołę podstawową oraz był konkurs również kategoria otwarta. I za chwilę rozstrzygnięcie owego konkursu, kto zajął jakie miejsce. Tutaj prace oczywiście wiszą, można będzie oczywiście pooglądać te prace, popodziwiać. Może teraz poproszę pana dyrektora o zabranie kilku słów.
Witam przede wszystkim serdecznie. Jesteśmy zaskoczeni tak dużą ilością prac, jakie wpłynęły do Ośrodka Kultury. Tutaj z panią Zosią naliczyliśmy 124 bądź 125 prac, co jest wynikiem rekordowym w ostatnich latach chyba działania Ośrodka Kultury i wskazuje, że idziemy dobrą drogą. Dziękuję wszystkim, naprawdę wszystkim dzieciom, młodzieży, dorosłym za udział w naszym konkursie.
W kategorii przedszkole wyróżnienie zdobyła Amelia Żuk, przedszkole w Kleosinie. Zapraszamy Amelkę.
Zapraszamy Amelkę tutaj.
Chodź, Amelcia, pan Krzysztof będzie ci wręczał dyplom oraz wyróżnienie.
Amelko!
Gratulujemy jeszcze raz.
Gratuluję Ci bardzo serdecznie. Proszę bardzo, to jest dyplom.
Wszystkiego dobrego.
Tutaj jest, panie dyrektorze. Tak.
Ja myślę, że należą się naszym maluszkom naprawdę gromkie brawa.
Gromkie brawa, oczywiście. Kolejnym wyróżnieniem w kategorii przedszkola jest Karolina i Natalia Soroko. Kolonia Sorko, przepraszam najmocniej, Kolonia Lewickie. Brawa, brawa, brawa.
I dyplom.
Praca zbiorowa, siostrzyczki, naprawdę się napracowałyście. Gratuluję serdecznie. Proszę, dyplom. Proszę.
Gratuluję. Już. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Wyróżnienie tutaj bez liku, bo jest kolejne wyróżnienie w kategorii przedszkole. Mateusz Wasiluk, Kasztanowe Przedszkole przy Zespole Szkół w Juchnowcu Górnym. Brawo!
Gratulacje. A to jest taki drobiażdżek, proszę bardzo. Dziękuję.
Brawo!
Tak.
Trzecie miejsce w kategorii przedszkola Zuzanna Bańkowska, przedszkole w Kleosinie. Brawo!
To ja może powiem, że to jest właśnie ten pierwszy zając tutaj z tej strony.
Drugie miejsce w kategorii przedszkola Hubert Marciniak.
Ja pójdę pokazać zająca.
No to dwa miejsca egzekwo, dlatego.
Gratulujemy serdecznie Hubertowi.
No, trzymaj za drugie ucho, tak jak zajączek.
Pierwsze miejsce w kategorii przedszkola zdobyła Julia Wiktoria Leszczyńska, punkt przedszkolny przy Szkole Podstawowej w Księżynie. Brawo!
Bardzo ładne gratulacje, proszę bardzo.
No dobrze, przejdźmy do tych nieco starszych. Oczywiście zaczniemy od wyróżnień. Wyróżnienie w kategorii klas 1-3 szkoły podstawowej zdobyła Nina Suproniuk, Zespół Szkół w Juchnowcu Górnym.
Bo to wyróżnienie nam było
Gratulujemy serdecznie.
Nie po kolei. Nie na środek, bo my to bardziej do tego, do tyłu.
No właśnie.
Gratulacje, bardzo ładnie.
Kolejnym wyróżnieniem w kategorii klas 1-3 Gabriela Surowiec, Zespół Szkół w Kleosinie.
Gratulacje, proszę.
Maria Choróży, Zespół Szkół w Kleosinie.
W kategorii 1-3 naprawdę było mnóstwo prac i wszystkie na bardzo wysokim poziomie.
Kolejnym miejscem, a już w zasadzie trzecim miejscem, co oczywiście tutaj widać, że bardzo, bardzo trudno było wybrać, ponieważ już widzę, że są dwa miejsca ex aequo na drugim miejscu, ale zaczynamy od miejsca trzeciego.
Dobrze by było pokazać, kto to jest. Co to było? Trzecie miejsce, który? Nie, który to był?
Kategoria klas 1-3, Szymon Kraśnicki, Zespół Szkół w Kleosinie.
Zający, tak,
Układam ci gratulacje, proszę bardzo, bardzo ładne. To drugą rączkę do tyłu.
Tutaj komisja miała naprawdę trudny wybór, bo przyznała właśnie dwa miejsca ex aequo.
To, co pokazywałam.
Drugie miejsce kategoria klas 1-3, Michał Marciniak, Zespół Szkół w Juchnowcu Górnym oraz Katarzyna Wiślak, przepraszam, świetlica przy zespole Szkoła Podstawowa w Kleosinie.
Na środek, bo nie...
Michał, proszę, gratulacje.
Delegacja.
Tak, kobieta. Tak? Tak, proszę przekazać gratulacje.
Miejsce pierwsze, kategoria klas 1-3. Aleksandra Brzozowska, Zespół Szkół w Kleosinie. Gratulujemy.
Proszę bardzo.
Ja tu mam jeszcze jedną gorącą prośbę, bo naprawdę ta praca no, zrobiła na nas wrażenie, żebyś, Aleksandra, była uprzejma i pokazała swojego zajączka wszystkim tutaj nam. Żeby każdy zobaczył, jakiego pięknego zająca.
Śliczny zając. Kolejną kategorią, która odbywała się w naszym konkursie, była kategoria klas 4-6. Trzecie miejsce. Weronika Szakalska, Zespół Szkół w Juchnowcu Górnym.
Do pana dyrektora, proszę. Proszę bardzo.
Miejsce drugie. Dominika Sałacińska, Zespół Szkół w Juchnowcu Górnym.
Gratulacje.
Gratulujemy serdecznie. Oraz oczywiście miejsce pierwsze. Izabela Tarasiuk, Zespół Szkół w Juchnowcu Górnym. To były kategorie klasowe, ale również była jeszcze jedna kategoria, kategoria tak zwana otwarta. I w kategorii otwartej wyróżnienie zdobywa Karolina Malinowska, Gimnazjum w Juchnowcu Górnym. Gratuluję. Miejsce trzecie zaś w kategorii otwartej zajął Kamil Chrościcki, Gimnazjum w Juchnowcu Górnym.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Miejsce drugie, kategoria otwarta, Karol Staśkiewicz, Gimnazjum w Juchnowcu Górnym.
Stasiewicz.
Przepraszam, Stasiewicz. Niewyspany jestem, to przez tą zimę.
Karol sportowiec, ale jak widać również i artysta.
Zapaśnik, tak?
Zapaśnik.
Oraz miejsce pierwsze, kategoria otwarta, Małgorzata Stasiewicz, Hołówki Małe. Gratulujemy.
Bardzo. Proszę pokazać swojego. Dziękuję.